Cześć wszystkim, ja mam na imię Ania, jestem coachem, copywriterem i filologiem. Moją misją jest wspieranie w zachowaniu autentyczności zarówno wizerunku, jak i przekazu przy jednoczesnej realizacji powziętych celów biznesowych. Dobry content to obecnie must have na rynku i to się tyczy zwłaszcza solidnego copy. Jednak nawet jeśli spełni ono wszystkie zasady SEO i wpasuje się w każdy możliwy algorytm, to nie spełni swojej roli i zwyczajnie nie zadziała, jeżeli zabraknie podstawowego, kluczowego czynnika ludzkiego. Ja naprawdę gorąco wierzę, że mimo tego, że słowa mają same w sobie wielką moc, to jednak każda wiadomość, którą chcesz przekazać dalej ludziom, powinna zawierać cząstkę ciebie. Nawet jeżeli to nie ty jesteś autorem treści, artykułów, które są publikowane na twojej stronie. Aby nawiązać relacje z klientem, wypracować sobie przewagę konkurencyjną, czy w ogóle pozycjonować się w roli eksperta, potrzebujesz przede wszystkim najzwyczajniej w świecie najpierw zyskać sympatię, uwagę, zaufanie odbiorcy. Jeśli jesteś liderem, to w szczególności powinieneś zadbać o to, aby być wiernym sobie i autentycznym w tym, co przekazujesz dalej światu. Wskazówkami, jak robić to na co dzień i na co zwrócić uwagę we współpracy z copywriterami, będę dzielić się w ramach przeprowadzonych wkrótce warsztatów i webinarów, których terminy podamy niebawem, a na które zapraszam Was już bardzo serdecznie. Do zobaczenia.